Dzień dobry, nazywam się Wioletta Dobras. Witam w podcaście Łamigłówki energetyczne i klimatyczne. Moim dzisiejszym gościem jest doradca energetyczny Mariusz Wasik. Witaj, Mariusz. W dzisiejszym odcinku postaramy się odpowiedzieć na pytanie, jak zatankować samochód elektryczny. Może to pytanie jest troszkę przewrotne, ale mamy nadzieję, że tutaj wyjaśnimy pewne kwestie związane z elektromobilnością. W ostatnim czasie mówimy o ograniczeniu emisji dwutlenku węgla, ale przeważnie w kontekście walki z niską emisją i o tym najczęściej słyszymy w przekazie publicznym. Natomiast szczególnie w większych miastach słyszymy, że dużym tutaj zagrożeniem jest właśnie emisja liniowa, czyli emisja powstała z transportu. No i tutaj zastanowimy się, w jaki sposób może trzeba zaradzić tej walce z tą emisją liniową, czyli zastanowimy się, jaki wpływ elektromobilność ma właśnie na walkę z likwidacją tej emisji liniowej. I moje pierwsze pytanie, bo jeżeli mówimy o elektromobilności, to dla nas jest to w sumie jednoznaczne, że elektromobilność równa się samochód elektryczny. Czy faktycznie tak jest?
No niedokładnie. No, dla potocznego śmiertelnika, słysząc elektromobilność, temat elektromobilność, no to jednoznacznie widzi elektromobilność równa się samochód elektryczny. Natomiast w tym haśle zawierają się jeszcze tak zwane problemy związane z prawodawstwem, kwestią ustalenia jakichś finansowań, kwestia sprzedaży samochodów. Drugi element to jest kwestia stacji ładowania i w ogóle tej infrastruktury, która jest potrzebna, żeby ta elektromobilność, te pojazdy funkcjonowały. No i dopiero tak naprawdę na trzecim miejscu mówimy o tych pojazdach elektrycznych, które w tym temacie funkcjonują.
To czyli jak w takim razie zdefiniujemy samochód czy też pojazd elektryczny?
To jest sprawa prosta. No, pojazd elektryczny będzie to pojazd, który jest wyposażony w jeden lub więcej silników elektrycznych. Zazwyczaj jest to już więcej niż jeden silnik elektryczny, które do napędu oczywiście wykorzystują energię elektryczną. No a ta energia elektryczna z kolei może tutaj pochodzić z różnych źródeł, bo to nie tylko ten akumulator, który każdy sobie wyobraża, że to jest ta wielka bateria w samochodzie, natomiast pojazdy elektryczne, z nimi mamy kontakt już od bardzo wielu lat, bo chociażby w przypadku pojazdów takich jak pociągi czy trolejbusy, gdzie energia elektryczna jest dostarczana z zewnątrz w ogóle, bardzo wygodne, ponieważ no, przy działającej infrastrukturze.
Może to być pojazd, który ma energię elektryczną produkowaną w samym pojeździe. Tutaj na przykład tak zwane lokomotywy spalinowe tak naprawdę nie są spalinowe, tylko elektryczne, gdzie tutaj silnik spalinowy napędza generator prądu, który z kolei napędza sam pojazd. No i mamy tutaj na przykład pojazdy wyposażone w tak zwane ogniwo paliwowe, które też może być źródłem energii elektrycznej. No i są jeszcze różne, że tak powiem, mieszane konstrukcje, gdzie mamy dwa rodzaje napędu. Silnik spalinowy, który produkuje w samochodzie, też produkuje energię elektryczną. Także tak wygląda kwestia zasilania tego samochodu w energię elektryczną.
Aha, czyli w sumie tak jak dobrze powiedziałeś, to już jest dobrze poznana technologia, to raczej nie jest jakieś takie nowum, natomiast chyba faktycznie teraz zostało to przeniesione z takich dużych pojazdów, z którymi dotychczas mieliśmy do czynienia, na właśnie samochody osobowe. Czy w takim razie powiedz nam, w jaki sposób jest zasilany samochód elektryczny? Czy tym źródłem energii jest bateria, czy też akumulator?
Znaczy w standardowym samochodzie elektrycznym mamy w zasadzie dwa akumulatory. Jeden ten tak zwany napędowy o dużej pojemności, który ma zgromadzoną energię tą przeznaczoną, mówiąc, przede wszystkim do jazdy samochodu. Natomiast no, musi być też ten drugi, który, że tak powiem, odpowiada za podtrzymanie wszystkich układów. No, dokładnie taki sam akumulator, jak funkcjonuje w samochodach spalinowych, który jak nam się rozładuje, no to po prostu samochodu nie uruchomimy.
Tylko w większej teraz mamy skali, tak? Czyli a jak wygląda sprawa z napędem takiego pojazdu?
Dokładnie.
Czy po prostu w miejsce tradycyjnego silnika zainstalowano silnik elektryczny?
No dokładnie tak, a nawet można nawet powiedzieć, że nawet więcej niż jeden silnik elektryczny, bo tych rozwiązań napędowych jest kilka. No standardowo z silnikami spalinowymi wiemy, jak jest, mamy ten silnik najczęściej z przodu samochodu pod maską, no są jeszcze niektóre samochody, gdzie mają ten silnik z tyłu. No i ten silnik napędza najczęściej przednie koła samochodu, czasami też tylne, czasami cztery koła. Natomiast w przypadku zastosowania silnika elektrycznego ten silnik, czy nawet dwa silniki mogą pracować z przodu, napędzając od razu koła samochodu, czy w skrajnym przypadku nawet cztery silniki elektryczne, każdy jest osobno napędzający jedno z kół.
Mhm. Mhm. No dobrze, czyli tutaj już wiemy, że przeciętny użytkownik tak zwanego elektryka może spodziewać się po prostu pod maską silnika elektrycznego. A co w przypadku tak zwanych hybryd? Bo oczywiście hybrydy są też nieodłączne z rozwojem właśnie pojazdów elektrycznych.
A hybrydy to jest właśnie pewna odmiana, można by powiedzieć, samochodu elektrycznego, ale bardziej jest to samochód spalinowo-elektryczny.
W zasadzie pierwsze hybrydy pojawiły się już w ubiegłym wieku, w latach 90. Tutaj nie będzie tajemnicą, że tym, że tak powiem, prekursorem jest firma Toyota, która tą pierwszą hybrydę wtedy wypuściła i w Japonii to był samochód, który się wtedy rozpowszechniał, w Europie no już trochę później, bo powiedzmy, jeżeli chodzi o Polskę, możemy mówić o roku 2010 mniej więcej, jak się tutaj hybrydy tej firmy pojawiły. Natomiast ogólnie mówiąc, jest to samochód wyposażony w dwa rodzaje silników i w dwa rodzaje zbiorników paliwa, w cudzysłowie, czyli mamy ten silnik spalinowy napędzany benzyną i mamy silnik elektryczny napędzany energią elektryczną i tutaj no albo jest to ta energia elektryczna z zamontowanego akumulatora tylko, albo ten akumulator jest ładowany silnikiem spalinowym i w ten sposób mamy samochód, który może też jeździć jako samochód elektryczny.
Bo mnie się wydaje właśnie, że tak przy rozwoju elektromobilności taką blokadą dla nas taką psychologiczną właśnie jest to, że jakby nam się to auto nagle rozładowało, to co zrobimy wtedy, nie? Czyli nie mamy możliwości w dowolnym miejscu zatankowania tego pojazdu, no tylko tutaj musimy się już przemyśleć sobie wcześniej, gdzie ewentualnie są te stacje ładowania. A jeszcze jeżeli chodzi o hybrydę, nieodzownym takim pojęciem, które nam się łączy, jest plug-in. Czy możesz wyjaśnić, co ono oznacza?
To jest ten, że tak powiem, najnowszy rodzaj hybrydy, mówiąc w skrócie, który ma akumulator, znaczy ma akumulator gromadzący wystarczającą ilość energii elektrycznej, żeby ten samochód, powiedzmy, był w stanie przejechać na samym silniku elektrycznym stosunkowo długi odcinek drogi. Te pierwsze, czy te hybrydy nie plug-in, mówiąc prosto, też miały taką możliwość, tyle że zasięg na jazdy samochodu tylko na energii elektrycznej był bardzo krótki. To był poziom, załóżmy, nie wiem, 5 kilometrów. Czyli większość trasy taki samochód pokonywał jako samochód spalinowy. Natomiast te hybrydy plug-in po pierwsze mają większą pojemność tego akumulatora, pozwala im to przejechać dłuższy odcinek, powiedzmy 20-30 km, a poza tym dodatkowo ładowanie tego akumulatora w tej hybrydzie plug-in, można go ładować z zewnątrz, czyli podłączając do stacji ładowania. Natomiast w tej hybrydzie standardowej nie plug-in ten akumulator był tylko ładowany za pomocą tego silnika spalinowego samochodu.
A powiedz może teraz, jak już zaczęłam ten temat naszego dzisiejszego nagrania od właśnie tej walki z emisją, od zanieczyszczeniami powietrza, to dlaczego w ogóle powinniśmy stawiać na samochód elektryczny? Czy tylko i wyłącznie właśnie z powodu tego, że nie mamy tej emisji związanej z dwutlenkiem węgla?
Znaczy, no zdecydowanie tak, ponieważ taki samochód elektryczny, nie mówimy tu o hybrydzie w tej chwili, tylko o tym czystym elektryku wyposażonym tylko w akumulatory.
Mhm.
Jest to samochód bezemisyjny, tylko należy pamiętać, że chodzi tu o bezemisyjność w trakcie eksploatacji tego samochodu, czyli w trakcie jazdy.
Mhm.
Jeszcze jednym warunkiem będzie to, że pamiętajmy, że my ten akumulator musimy naładować energią elektryczną, no a jeżeli chodzi na przykład o przykład Polski, no to póki co, ponieważ mamy praktycznie największy udział w produkcji energii elektrycznej z węgla kamiennego czy z paliw kopalnych, to tak naprawdę ta energia, którą ładujemy tego elektryka, no nie będzie zielona, czyli trudno go traktować jako zeroemisyjny. Natomiast w przypadku, załóżmy, potencjalnego użytkownika takiego samochodu posiadającego u siebie w domu instalację fotowoltaiczną i produkującego ten prąd u siebie na miejscu, no to wtedy ten samochód faktycznie jako w eksploatacji będzie samochodem zeroemisyjnym.
Mhm. A czy właśnie jak już wspomniałeś, że ktoś mieszka w domu jednorodzinnym, ma tą instalację fotowoltaiczną, to w tym momencie ten nasz elektryk może być również traktowany jako magazyn energii?
Dokładnie tak. No z uwagi na to, że pojemności tych akumulatorów pojazdów elektrycznych, samochodów elektrycznych są stosunkowo duże, bo to jest pojemność rzędu 20 kWh i większej, także, a ponieważ no, produkcja energii elektrycznej w domu z instalacji fotowoltaicznej najczęściej jest taka, że w ciągu dnia jest ona nadprodukcja, więc tą nadprodukcję energii elektrycznej możemy wykorzystać do tego, żeby sobie ten samochód w domu podładowywać, czy nawet ładować i no, nawet są możliwości wykorzystywania tej zgromadzonej energii z tego samochodu do zasilania czegoś w domu w sytuacjach kryzysowych u nas.
No. I to się wydaje takie w sumie idealne rozwiązanie, nie?
Tak.
Że jeżeli się faktycznie mieszka w tym domu jednorodzinnym, ma się tę instalację, no to taki samochód elektryczny jest takim idealnym dopełnieniem tego całego układu, nie?
Dokładnie tak. Poza tym jeszcze jedna, mówiąc ogólnie, zaleta elektryka jest taka, że w porównaniu do samochodu spalinowego, że przecież nikt koło domu stacji paliw nie ma, nie ma dystrybutora z benzyną, nie zatankuje sobie samochodu w domu, musi jechać na tą stację.
Mhm.
Owszem, pomijamy przypadek, że nie wiem, w kanistrze ktoś ma, ale to chyba rzadka sytuacja, tak, bo dostępność jest duża paliwa.
Czasy, tak.
Natomiast no, tu tankuje ten samochód, może sobie go zatankować w zasadzie stojąc koło domu.
A jak właśnie wygląda kwestia zużycia, w cudzysłowie, paliwa właśnie w samochodzie elektrycznym, ponieważ tutaj dużo osób, myślę, ma takie obawy, jak na początku właśnie ta elektromobilność zaczęła się tak mocniej rozwijać, no to każdy się zaczął zastanawiać, czy na te wakacje nad morzem dojedzie tym samochodem elektrycznym i czy na pewno wystarczą mu te stacje ładowania, które są po drodze dostępne. Jak właśnie wygląda zużycie tego paliwa?
No i właśnie to jest coś, co znaczy trzeba trochę inne podejście mieć, eksploatując samochód elektryczny w stosunku do tego, do czego nas przyzwyczaił samochód spalinowy. Bo w takim prostym porównaniu, no to standardowy, powiedzmy taki średnia pojemność baku to jest powiedzmy 50 litrów. Te 50 litrów można przeliczyć, że to jest około 500 kWh. Bardzo dużo, natomiast pojemność tych samochodów elektrycznych o największym zasięgu, odpowiadających tym 50 litrom paliwa, no to jest około 100 kWh. Czyli tu mamy 500 kWh w benzynie czy w ropie, to już bez znaczenia, bo to jest uśredniona wartość. Natomiast tu mamy 100 kWh energii elektrycznej zgromadzonej w akumulatorze. No i teraz tak, jeżeli chodzi o paliwo, to tak naprawdę mamy bardzo dużo energii, tylko bardzo dużo jej tracimy z uwagi na straty i tak de facto na sam napęd mniej więcej 20% z tej energii pójdzie, może 30%. Natomiast w przypadku samochodu elektrycznego no 100% tej zgromadzonej energii w akumulatorze idzie do napędu, ale jest jeden minus, to nie idzie tylko do napędu, tylko do zasilania wszystkich dodatkowych elementów, które są w samochodzie. Oświetlenie, ogrzewanie, klimatyzacja, te wszystkie układy czerpią z tego samego zbiornika. W przypadku benzyny, no to tutaj jakby energia potrzebna do działania samochodu w trakcie jazdy i tych różnych układów, które ją wykorzystują, jest jakby produktem ubocznym pracy silnika spalinowego. Silnik spalinowy produkuje, napędza alternator, ten ładuje, zapewnia nam zasilanie tą energią elektryczną. W elektryku niestety tego nie mamy. Musimy się liczyć, że to załóżmy 100 kWh, spora część pójdzie na samą jazdę samochodu, natomiast też musimy wykorzystać tą energię na zasilanie tych dodatkowych układów.
Rzeczy.
Tak.
To może jeszcze już tak na podsumowanie, może spróbuj odpowiedzieć na tą naszą łamigłówkę, którą sobie postawiliśmy na początku, czyli jak zatankować samochód elektryczny.
No najprościej na stacji ładowania, które są już dostępne w Polsce, co prawda w ilości, w stosunku porównując do stacji benzynowych, Jest tego może nie tak dużo, bo tak patrząc na statystyki w Polsce jest około, tu zawyżam trochę, około 8 tysięcy stacji benzynowych i mniej więcej 8 tysięcy stacji, znaczy punktów ładowania samochodów elektrycznych. Tylko to mówimy punkty ładowania, a stacja benzynowa to jest z kolei ileś punktów tankowania.
Mhm.
Jak to porównując stację ładowania do stacji paliw, no to mamy tego mniej więcej tutaj powiedzmy 8 tysięcy stacji paliw, ale stacji ładowania na poziomie około 2,5 tysiąca, także duża różnica. No i dodatkowo no, kwestia czasu obsługi tego. Tankowanie, no to powiedzmy te 2 minuty czy 3, natomiast ładowanie to już w zależności od mocy stacji ładowania będzie to krócej lub więcej, natomiast nigdy nie tyle, póki co nie tyle, ile trwa tankowanie.
Tak, tak. Ładowanie to już jest, wydłuża nam czas znacznie. Dłużej. To dziękuję Ci bardzo za wyczerpujące odpowiedzi na dzisiejsze pytania.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia do dzisiejszego odcinka. Dziękujemy Państwu. Do widzenia.